Przed chwilą zakończyła się konferencja, na której burmistrz Jarocina poinformował o tym, że gmina będzie budowała e, mieszkania. Jak pan ocenia ten pomysł?
Znaczy pomysł, ja bardzo się cieszę, że to stało się już faktem, bo brakuje mieszkań. Przede wszystkim młode rodziny, młodzi ludzie, którzy tutaj pracują, funkcjonują, planują swoją przyszłość, mają trudny lub utrudniony dostęp do rynku mieszkań. A wiem, o czym mówię, bo sam y, jakiś czas temu rozglądałem się za mieszkaniem w Jarocinie i rozchodzą się jak świeże bułki. Pięć minut po dodaniu ogłoszenia już jest ono nieaktualne. Na pewno jest to czynnik miastotwórczy, który będzie powodował, że miasto nie będzie się wyludniać, będą ludzie w nim żyć, a także przybywać nowe rodziny, więc ja kibicuję, no to jest coś, co powoduje też, że nasza mała ojczyzna będzie się dalej rozwijać.
Czy budowa mieszkań, zapewnienie mieszkań to jest zadanie własne powiatu?
Ale powiat nie buduje mieszkań.
No, dlatego zastanawiam się, w jakiej roli pan tu dzisiaj był na konferencji.
No wie pan, to ja się zastanawiam nad tym, że takie pytanie dostaję. Starostwo Powiatowe w Jarocinie przede wszystkim sprawuje nadzór nad Powiatowym Inspektoratem Nadzoru Budowlanego, więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz, nasz referat budownictwa i ochrony środowiska w Wydziale Rozwoju opiniuje i też zajmuje się projektami technicznymi budowlanymi. Już nie ma pozwoleń na budowę w takim sensie, jak były one kiedyś, natomiast część z tych obowiązków nadal pełnimy, powiedzmy, w ramach nadzoru nad tym. Tak więc jako urząd będziemy chcieli też wspierać maksymalnie jak to się da, nie utrudniać, a pomagać, aby ta inwestycja mogła przebiegać w sposób sprawny, a jeśli jakieś problemy by się pojawiały albo już widzimy, że są na horyzoncie, to zawczasu przeciwdziałać tak, aby nie było żadnych opóźnień.
Pytam o to, bo zauważyłem podczas wielu ostatnich wydarzeń, że są panowie, pan i pan burmistrz Adam Pawlicki nierozłączni i na wszystkich wydarzeniach pokazują się panowie razem.
Czy pokazuje się też razem z wójtem Kotlina, który chociażby wczoraj z wójtem Żerkowa, z burmistrzem Żerkowa, przepraszam, czy, czy z burmistrzem Jaraczewa. Nie nasza wina, że gmina Jarocin jest gminą największą. Bardzo dużo się tu dzieje, bardzo dużo jest inwestowane. Co chwilę, tak naprawdę nie ma tygodnia, żeby nie było wydarzenia. No a raz, że współpracujemy jako samorząd powiatowy i gminny, nie tylko z gminą Jarocin, ale z każdą gminą. Więc chociażby dla tego faktu, jeśli po partnersku się traktujemy, no to w ważnych wydarzeniach, czy też symbolicznych, historycznych, należy być.
Niektórzy by powiedzieli papuszki nierozłączki.
A to jest ich problem, nie nasz. Jesteśmy też z jednego środowiska, tworzymy jedną drużynę przede wszystkim, to jest najważniejsze. No i gramy na jedną bramkę, a tą bramką jest rozwój gminy, powiatu i to jest dla nas najistotniejsze. A to, co mówią inni ludzie na ten temat, to mam na dziesiątym miejscu.
Inni mogliby powiedzieć, że nieszczęścia chodzą parami.
Również to jest ich problem, nie mój. Ja, ja się tak zastanawiam, na czym polega jarocińskie szukanie dziury w całym, bo nie jeden, nie jeden samorząd czy mieszkańcy yy, daliby wszystko, żeby samorządy różnego szczebla i, i, i środowiska, które sprawują władzę, ze sobą współpracowały, a nie nawzajem się zwalczały i kłóciły. Dochodzimy do, moim zdaniem, bardzo komfortowej sytuacji w naszym samorządzie, że jest współpraca wszystkich gmin w powiecie, jest współpraca starostwa z urzędem, który znajduje się do góry, bo chcemy jak najlepiej rozwijać nasz region, a jest opowiadanie o papuszkach i innych rzeczach, no, no mnie to po prostu śmieszy i, i to tyle. No, ja jestem od tego jako starosta, burmistrzowie, wójtowie są od tego, żeby jak najlepiej robić pracę, do jakiej zostaliśmy powołani. I tylko to jest dla mnie najważniejsze, bo tym będę się rozliczał przed wszystkimi mieszkańcami za dwa i pół roku.